Jako tegoroczna królowa karnawału w Zatoce Grzyw muszę wam powiedzieć, że wszystkie wyglądacie totalnie, no, wystrzałowo!
Nie wystroiłyście się ciut za bardzo na plażę?
Plażę? <laughs> Misty, nie żartuj sobie, szybko przebieraj się.
Przebieraj? Za co?
Przecież mamy karnawał, Misty, więc możesz założyć, co tylko chcesz. Im więcej, tym lepiej.
O nie! To dzisiaj? Ale nie mam co na siebie założyć.
<laughs> Zaraz dowiozą mój kostium!
To chyba trochę oczywiste, Pip, ale...
To wielgaśna karnawałowa korona!
I jaka owocowa!
Jak niby mam śpiewać, tańczyć czy latać w czymś takim?
<laughs> Nie może być aż tak ciężko. A jeśli komuś ma się to udać, to tobie, Pip.
Chwilka, może ją trochę odrobinę uniosę. Ja mam dobry pomysł. Izzy, musisz mi pomóc.
Nadal czegoś brakuje.
Oh yeah!
Tada!
Genialne!
Karnawale, nadchodzimy!
Kicz chyba zabrał cały nasz brokat. Karnawał! Juhu! O tak!
Hej, uważaj!
O, wybacz, Posy.
Wow! Spójrz na te wszystkie kucyki.
O to właśnie chodzi w karnawale, żeby wszystkie kucyki były razem.
Kochamy cię, wszystkie królowe karnawału!
Hej, Pipersi! Wyglądacie świetnie!
Podobają jej się nasze stroje! Uśmiech! Chcę być taka jak Pip!
Ej, czy to było...
Uważaj! To owocowy atak! Au!
Ej, au! Au! Dawajcie! To się nazywa szczęśliwy owocowy deszczyk!
Co?
Nie znacie owocowego deszczu? Ha! To opowieść stara jak zatoka! Kucyki ofiarowują owoce każdemu, kto nosi owocową koronę, zapewniając tym au, szczęście na cały rok! Wow, naprawdę cię kochają, Pip! Pip? Pip!
Pomoże mi ktoś! Uff, dzięki, kucyki. O, ale co teraz z moją owocową koroną?
Możemy zrobić wszystko, kiedy działamy razem. Z nadzieją.
Odwagą!
Sercem!
Dobrocią!
Kreatywnością!
I pewnością, jak w mojej piosence.
Nothing that we cannot do. All I really need is you. The best life, the best life. Oh, oh, oh.